Historia mieczem pisana.
Witamy w kolejnej audycji Historia mieczem pisana. Marek Ragnald Mansz.
I Rafał Lincner-Iwar.
A dzisiaj kontynuacja tematu bitew. Ostatnio była bitwa w polu, gdzie wychodziliśmy do wroga, który wkroczył na tereny naszego plemienia, ale niestety okazało się, że jego siły są liczebniejsze, jego armia. Musimy bronić się w grodzie. I Iwarze, co w tym przypadku, co musimy zrobić?
Należałoby sobie zadać pytanie, kto będzie bronić. Zamykamy się w grodzie, oczywiście, za palisadą, czujemy się w miarę bezpiecznie, ale z drugiej strony pytanie, kto walczy, jak walczy i czym walczy.
Gród to jest taka ostatnia linia obrony danego plemienia, mieszkańców tego terenu i walczą wszyscy, dosłownie wszyscy, którzy potrafią walczyć. Ci, co nie potrafią walczyć, osoby starsze czy dzieci, pomagają też w tej obronie. Pomagają w gaszeniu pożarów, pomagają w przynoszeniu amunicji, a każdy, kto potrafi dzierżyć broń, a uwaga, podczas obrony bronią jest wszystko, każde narzędzie, wszystko, co może wyrobić krzywdę przeciwnikowi. Więc tak naprawdę walczy cały gród.
Opowiedzmy też naszym słuchaczom o takich ciekawostkach. Bronią może być na przykład kamień spadający z palisady. Jeżeli ktoś próbuje nam się po drabinach wspiąć na palisadę, wejść do środka, haki, liny, wszystko co jest pod ręką, również słynne już z filmów smoły albo wrzątek, który był rozlewany, tak?
Tak, jak najbardziej.
Wszystko.
Do tych kamieni bym nawiązał. Słuchajcie, na tym grodzie jest dość sporo kamieni. Mamy choćby kamienne żarna do robienia mąki. Każdy przy chacie takie ma. Proszę sobie wyobrazić, to waży kilkadziesiąt kilogramów. Jak taki kamień spada z 3-metrowej, 4-metrowej palisady na wojów, którzy próbują ją albo przerąbać, albo drabiny podstawić i się tam wspiąć, prawda? Jest to jednak dość konkretna broń obronna.
Oczywiście wykorzystujemy łuki. Tak jak też rozmawialiśmy ostatnio, należy trzymać wroga jak najdalej, czyli łuk jest dobrą bronią, oszczepy jak najbardziej, ale też, Ragnaldzie, ukształtowanie terenu ma znaczenie.
Oczywiście, że tak. Teren przed grodem przygotowujemy sobie do walki, do obrony, tak by utrudnić przeciwnikowi zdobycie. Czyli na przykład jeżeli mamy prosty teren, staramy się go zniszczyć, nalać tam wody, żeby było błoto, wbić jeszcze dodatkowe pale naostrzone, żeby wróg nie podszedł z tymi maszynami oblężniczymi. Robić wszystko, żeby utrudnić mu podejście pod naszą palisadę, pod nasze mury.
I to wszystko robiło się wtedy, kiedy zagrożenia nie było. Właśnie wtedy, kiedy był pokój, kiedy był dobrobyt, ludzie przygotowywali się na najgorsze i przed tym grodem, ale i w grodzie gromadzili to, co może się przydać w tych krytycznych momentach.
A przydawało się wtedy naprawdę wszystko, ale o tym opowiemy po przerwie.
Historia mieczem pisana.
W naszej audycji dzisiaj rozmawiamy na temat obrony grodu i tutaj co by się przydało do obrony. Na pewno wiemy, że były do tego przygotowane specjalne obronne haki metalowe z długimi linami, które można było wykorzystać w wielu przypadkach podczas obrony, choćby na przykład strącaniu drabin wojsk atakujących, które były podstawiane pod palisadę, zahaczanie nawet wojowników, którzy wchodzili po tych drabinach i ściąganie ich z tych drabin, albo na przykład przewracanie takich obronnych ścian, które stawiano przed grodem, żeby łucznicy mogli się tam bezpiecznie gromadzić i strzelać w stronę grodu. Jak one były nazywane, Iwarze, pamiętasz? Pluteje? Pluteje chyba.
Być może tak. Ragnaldzie, jeszcze taki jeden ciekawy wątek, bo z historii pewnie znana jest naszym słuchaczom obrona Głogowa. Jeżeli można by coś powiedzieć na temat liczebności, ilości ludzi, którzy oblegali i tych, którzy byli w grodzie. Pamiętajmy, że to jeszcze był drewniany gród z palisadą.
Tak. Tak, dokładnie. Cofamy się do początku XII wieku i mamy sytuację, gdzie 10 tysięcy wojsk niemieckich oblega Głogów, który prawdopodobnie liczył około 1000 wojowników zbrojnych. Czyli dobrze podeszli do tego ataku na gród, ponieważ grody i zamki atakowało się zazwyczaj z dziesięciokrotną przewagą, żeby mieć szansę zdobyć dobrze ufortyfikowane twierdze.
I teraz jak to wyglądało fizycznie? Przecież to nie był jeden atak, to było pewnie kilka ataków, to było wiele podejść, to trwało bardzo długo, a jednak Głogów dał radę to wszystko przeżyć, tak? Dali radę się obronić, wybronić z tego wszystkiego, no i też wielkie zwycięstwo.
Tak, bronili się wiele dni. Była nawet chwila takiej, można powiedzieć, przerwy, kiedy wysłano posłańca do Bolesława Krzywoustego po to, żeby zapytać, czy poddaje Głogów, bo jest niebezpieczeństwo, że padnie i wtedy Niemcy przechodzą, nie zabijając mieszkańców, czy też Głogów ma się bronić do ostatniego mieszkańca. Bolesław powiedział, nie, ma się bronić Głogów i Głogów się obronił, drodzy Państwo. Mimo tego, że mieli, można powiedzieć, 1 do 10, jeżeli chodzi o siłę zbrojnych.
Musimy też powiedzieć o tych bolączkach dnia codziennego, tych dzielnych ludzi, którzy w grodzie walczą, bronią się, ale też potrzebują jeść, potrzebują się napić, potrzebują chwili odpoczynku. Z tej perspektywy, jakbyś to widział, jakbyś to wytłumaczył?
Tu potrzebna jest często pomoc z zewnątrz, jeżeli chodzi o obronę grodu, bo jeżeli wróg zdecyduje, że oblega gród tydzień, 2, 3 tygodnie, to te zapasy w grodzie zaczynają się kończyć. Wtedy naprawdę przydaje się pomoc sojuszniczych grodów, osad, które są gdzieś w okolicy, które pomagają tym obrońcom, choćby poprzez nękanie sił wroga, atakowanie, odcinanie tego wojska, które oblega, od dostaw. I wtedy też te wojsko jest utrudnione, one nie ma możliwości długo tam wytrzymać i po czasie te obleganie mija. Po prostu muszą zdecydować, że pora się wycofać, bo już jesteśmy odcięci.
Bądźmy realistami, to też chodzi o higienę, to chodzi o również pewne nieczystości, które na terenie grodu po prostu powstają, tak? Później też powstają choroby, później coraz więcej ludzi jest słabych, niedożywionych i w tym momencie niezdolnych.
To prawda, to prawda. Ale tu jeżeli chodzi o te nieczystości, to myślę, że akurat podczas obrony grodu, tak, może być to broń, <laughs> która jest <laughs> Celowo używana podczas kolejnych szturmów jako odepchanie tych sił.
<laughs> To może być broń. My ciągle bronimy tego naszego grodu, ale sił coraz mniej. Również już widać wielkie zmęczenie, ale też może jakąś chorobę. Przegrywamy, zapasy się kończą i co wtedy?
Niestety nie zawsze gród dało się obronić. Było to związane z wieloma sytuacjami, po prostu na przykład z zewnątrz nie dotarła pomoc. Wróg był o wiele liczebniejszy, miał genialnego stratega, który zarządzał armią atakujących. Różne przypadki mogły się zdarzyć, niekiedy losowe, choćby, nie wiem, pogoda, piorun trzasnął w grodzie, spaliła się główna chata ze strzałami. No różnie bywało, prawda?
No i teraz ciekawostka, bo musimy sobie powiedzieć, że no to najprościej byłoby po prostu ci z zewnątrz. Wszystko spalamy, wszystko niszczymy, idziemy dalej. No to tak też nie do końca, prawda? Bo w środku znajduje się jakiś jednak zysk, jakieś może pieniądze, albo i no właśnie, co?
Oczywiście. Dokładnie. Albo i ci ludzie, którzy tam zostali w tym grodzie, to też są pieniądze na tamte czasy.
Dobry towar, warto taki towar sprzedać za grube pieniądze. No, Ragnaldzie, teraz jeszcze jeden taki wątek. Myślę, że o tym powiemy następnym razem, ale jeszcze dzisiaj warto powiedzieć, jakie te zyski w tym grodzie, oprócz tych ludzi, mogły jeszcze być. Czy coś na ten temat wiemy?
Oczywiście wszystko, co wykonane ze stali, zabieramy, wykorzystujemy ponownie, no bo to jest czy też broń, czy narzędzia, to jest na tamte czasy drogie. Oczywiście wszystko, co związane z biżuterią, z monetami, bo też takie skarby się znajdowały w grodzie, też to bierzemy. Jeżeli zostały zapasy żywności, świetnie, przydadzą się na dalszą wyprawę tego wojska. Jeżeli to wojsko będzie wracać z powrotem, no to ci ludzie muszą się żywić czymś, to się przyda.
Mhm.
Praktycznie bierzemy wszystko, nawet zwierzynę.
Wszystko. Tak, wszystko. No to jeszcze na koniec taka ciekawostka, Ragnaldzie, opowiedzmy może o takich, może to będą co niektórzy wiedzieć, którzy tam koło grodu się kręcili. Opowiedzmy naszym słuchaczom, że my też bawimy się od czasu do czasu w obleganie grodów, w obronność, napadamy jeden drugich, bo my jako Drengowie z Nadgórnej Odry jesteśmy oczywiście stowarzyszeniem, ale przede wszystkim drużyną wojów. Jeździmy po Polsce i za granicą i takie rzeczy się jeszcze zdarzają w XXI wieku.
Oczywiście zapraszamy inne drużyny do nas. Na przykład w zeszłym roku zebrało się nas około 60 wojów. Podzieliliśmy się na dwie drużyny. Jedna drużyna broniła grodu, druga atakowała. Mieliśmy do wykorzystania łuki ze specjalnymi strzałami, nawet procarzy, którzy mieli przygotowane specjalne pociski, którymi miotali w wojów. Wojowie oczywiście uzbrojeni w tarcze, miecze, zbroje, włócznie, topory. No i jedna drużyna musiała zdobyć gród, druga musiała ją obronić. Było wyważanie bramy, był atak, że tak powiem, zza palisady. Wojowie normalnie zarzucali liny, wspinali się po palisadzie. Drodzy Państwo, no, jakby ktoś to oglądał, to by pomyślał sobie faktycznie, tak jak 1000 lat temu, ktoś atakuje gród.
No jeszcze taką ciekawostkę powiemy.
<laughs>
Ragnald, pamiętasz, byliśmy kiedyś w Warszawie, zdobyliśmy ten gród, z czego oni byli bardzo niezadowoleni.
Tak.
Pozdrawiamy naszych przyjaciół Ze stowarzyszenia.
Dokładnie, Jonsborgu z Warszawy.
I drodzy, drodzy Państwo, wyglądało to naprawdę groźnie. Jak zobaczyli, że przywieźliśmy z Raciborza wieże oblężnicze i zaczynamy je naprawdę skręcać, to się przerazili i zaczęli lać czym popadnie, żeby tylko zmiękczyć grunt. Wylewali wodę. Już szykowali jak najwięcej strzał.
Kopali fosę nawet. <laughs>
Także mieli strach w oczach. XXI wiek, szanowni Państwo, ale można to odtwarzać, a nawet trzeba.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnej naszej audycji. Marek Ragnald-Mansz.
Rafał Lincner, Iwar, sława.
Sława.
Historia mieczem pisana.